Być takim boscwelem z kliki, to możesz więcej. Możesz wiele. Więcej, na przykład, więcej możesz obciągać, wypinać się, więcej się sprzedawać, masz więcej możliwości. Klan Klika. Dzisiaj mi chyba Boscwel przycelował, bo kurewki pewnie nie chcą celować i no Boscwel się wkurzył i sam wsiadł za stery i sobie myśli: ino byście brali i brali, to bez końca, a celować to nie ma kto. Kurwa. Ciągnąć tak samo, wypinać się też nie ma kto. Bo byście ino brali i brali. Trzeba se zarobić.